Ale to jest ostatni dzień roku i czołówkę wiadomości w tej wersji pokażemy teraz po raz ostatni. Reportaż zrobił tydzień temu. Ważne jest tylko to, co zrobiliśmy dzisiaj. Ostatnia rozmowa, którą poprowadziłeś. Wydanie wiadomości, które będzie dzisiaj. Jeżeli ono było dobre, świetnie. Jeżeli było słabe, naprawdę pracujemy 10 razy ciężej jutro, żeby było jeszcze lepsze. To jest najważniejsza sprawa. Oczywiście, że czujemy na sobie bagaż odpowiedzialności, który niesiemy po tych 20 latach, jakby kontynuując pracę fantastycznych ludzi, którzy pracowali w wiadomościach wiele lat temu, przez te 20 lat. Ale ważne jest to, co robimy dzisiaj. Dokładnie. Ja wiem, że my za to będziemy oceniani.
Wszystkiego dobrego wiadomościom.
Bardzo dziękuję i zapraszam na 19:30 Państwa.
Piotr Krasko, proszę Państwa, zapraszam na 19:30, a ja za momencik zapraszam.
Bądźcie z nami. Moc, jaka czasem tam jest niezbędna. I to było pierwsze moje doświadczenie w wiadomościach, bo ja zaczynałem w wiadomościach jako reporter.
Sama do ciebie dzwoniłam czasem po nocach.
Sama do mnie też dzwoniłaś. Oczywiście, Danusiu. I to jest absolutnie niezbędna rzecz.
Karać i usuwać, karać i usuwać, karać i usuwać.
To kiedyś zresztą zrobiłem to,
Tych, którzy będą popełniali ciężkie grzechy, a nawet za lekkie będzie pokuta.
ponieważ widzimy się dziś po raz ostatni.